Gorzkie żale przybywajcie, serca nasze przenikajcie, serca nasze przenikajcie.
Rozpłyńcie się, me źrenice, toczcie smutnych łez krynice, toczcie smutnych łez krynice. Słońce, gwiazdy omdlewają, żałobą się pokrywają, żałobą się pokrywają. Płaczą rzewnie aniołowie, a któż żałość ich wypowie? A któż żałość ich wypowie?
Opoki się twarde krają, z grobów umarli powstają,
Z grobów
umarli powstają.
Cóż jest, pytam, co się dzieje? Wszystko stworzenie truchleje, wszystko stworzenie truchleje. Na ból męki Chrystusowej żal przejmuje bez wymowy, żal przejmuje bez wymowy. Uderz, Jezu, bez odwłoki w twarde serc naszych opoki, w twarde serc naszych opoki.
Jezu mój, we krwi ran swoich, obmyj duszę z grzechów moich, obmyj duszę z grzechów moich.
Upał serca swego chłodzę, gdy w przepaść męki Twej wchodzę, gdy w przepaść męki Twej wchodzę. W tej ostatniej części będziemy rozważali, co Pan Jezus wycierpiał od chwili ukoronowania aż do ciężkiego skonania na krzyżu. Te bluźnierstwa zelżywości i zniewagi, jakie Mu wyrządzano, ofiarujemy za grzeszników zatwardziałych, aby Zbawiciel pobudził ich serca zbłąkane do pokuty i prawdziwej życia poprawy oraz za dusze w czyśćcu cierpiące, aby im litościwy Jezus krwią swoją świętą ogień zagasił. Prosimy nadto, by i nam wyjednał na godzinę śmierci skruchę za grzechy i szczęśliwe w łasce Bożej wytrwanie. Duszo oziębła, czemu nie gorejesz? Serce me czemu całe nie truchlejesz? To czy Twój Jezus z ognistej miłości krew obfitości, ogień miłości, gdy go tak rozpala, sromotne drzewo na ramiona zwala. Zemdlony Jezus, Pod krzyżem uklęka, jęczy i stęka. Okrutnym katom posłuszny się staje, ręce i nogi przebić sobie daje. Wisi na krzyżu, ból ponosi srogi, nasz Zbawca drogi. O słodkie drzewo, spuśćże nam już ciało, aby na tobie dłużej nie wisiało. My je uczciwie w grobie położymy, płacz uczynimy. Oby się serce we łzy rozpływało, że Cię, mój Jezu, sprośnie obrażało. Żal mi, ach, żal mi ciężkich moich złości dla Twej miłości. Niech Ci, mój Jezu, cześć będzie wieczności za Twe obelgi, męki zelżywości, któreś ochotnie Syn Boga Jedyny, cierpiał bez winy. Jezu, od pospólstwa niezbożnie, jako złoczyńca z łotry porównany, Jezu mój kochany.
Jezu, przez Piłata niesłusznie na śmierć krzyżową za ludzi skazany, Jezu mój kochany.
Jezu, srogim krzyża ciężarem na kalwaryjskiej drodze zmordowany, Jezu mój kochany.
Jezu, do sromotnego drzewa przytępionymi gwoźdźmi przykowany, Jezu mój kochany.
Jezu, jawnie pośród dwóch łotrów, na drzewie hańby ukrzyżowany, Jezu mój kochany.
Jezu, od stojących wokoło i przechodzących szyderczo wyśmiany, Jezu mój kochany.
Jezu, bluźnierstwami od złego, współwiszącego łotra wyszydzany, Jezu mój kochany.
Jezu, Gorzką żółcią i octem, w wielkim pragnieniu swoim napawany, Jezu mój kochany.
Jezu, w swej miłości niezmiernej, jeszcze po śmierci włócznią przeorany, Jezu mój kochany.
Jezu, od Józefa uczciwie i Nikodema w grobie pochowany, Jezu mój kochany.
Bądź pozdrowiony, bądź pochwalony, dla nas męczony i krwią zbrożony, bądź uwielbiony, bądź wysławiony, Boże nieskończony. Ach, ja matka boleściwa, pod krzyżem stoję smutliwa, serce żałość przejmuje, serce Całość przejmuje.
O Matko, niechaj prawdziwie, patrząc na krzyż żałośliwie, płacze z Tobą rzewliwie, płacze z Tobą rzewliwie.
Już ci, już moje kochanie, gotuje się na skonanie, toć i ja z nim umieram, toć i ja z nim umieram.
Pragnę, Matko, zostać z Tobą, dzielić się Twoją żałobą śmierci Syna Twojego, śmierci Syna Twojego.
Zamknął słodką Jezus mowę, już ku ziemi skłania głowę, żegna już matkę swoją, żegna już matkę swoją.
O Maryjo, Ciebie proszę, niech Jezusa rany noszę i serdecznie rozważam, i serdecznie rozważam. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.